Elo, elo, trzy dwa jeden zero, witam. Dzisiaj chciałem pokazać, jak się prawidłowo dla ukochanej parzy kawę z ekspresu kapsułkowego. Mamy przygotowaną kapsułkę, ale dlaczego jeszcze jej nie wkładam? Ano dlatego, że najpierw trzeba puś-, przepuścić i podgrzać filiżankę. Pamiętajcie, że filiżanka musi być jakaś ciekawa, z różą, żeby to była porcelana, a nie fajans albo szkło. Oczywiście każdy robi w tym, co lubi. Zaraz tutaj chwilę przerwy. Wylejemy gorącą wodę. Podgrzaliśmy filiżankę. Filiżanka już jest pusta, ale bardzo gorąca. Otwieramy nasz magazynek, wkładamy, wkładamy i puszczamy kawę dla ukochanej. Z rana, kawa z rana jak śmietana. To jest kapsułek firmy Nespresso, są dobre. Oczywiście ja pracuję na różnych, ale ta jest bardzo, bardzo dobra. Taka krema. Wspaniała, nietoksyczna. Jeszcze trochę dopuścimy. Kawa gotowa do podania. Elo, elo, trzy, dwa, jeden, zero. Zobaczcie, jaka wspaniała, jaki kolorek wyśmienity i z różą. Pozdrawiam, zapraszam na moją playlistę Kawa każdego poranka. Siema!